Kolejny półfinał, w tym roku obejmujący teren Dolnego Śląska. Bardzo cieszę się z waszego licznego przybycia. Jeszcze większą radość sprawiły nam prace, które ocenialiśmy.
Ruszyła kolejna edycja akcji Domy Pozytywnej Energii, która ma na celu poprawienie warunków życia dzieci zamieszkujących w domach dziecka. Przedsięwzięcie skierowane jest do całodobowych placówek opiekuńczo-wychowawczych z terenu pięciu województw: śląskiego, dolnośląskiego, małopolskiego, opolskiego i podkarpackiego. Również wałbrzyscy podopieczni nie przepuścili takiej okazji i wzięli udział w akcji.
To była praca zbiorowa, robiły dzieciaki razem z wychowawcami, wszyscy razem. Była po prostu był bardzo krótki okres na przygotowanie całej bajki i dlatego była burza mózgów i praca całego domu, całego domu. Że wszyscy się zaangażowali i bardzo się cieszymy i nie ukrywam, żeśmy się nie spodziewali. <laughs> Także radość jest ogromna, bardzo się cieszymy.
Chętne placówki, aby wziąć udział w tej inicjatywie, musiały się zgłosić do czternastego października, a następnie przesłać prace konkursowe, które w tej edycji dotyczyły ilustrowanych bajek.
Byczek rozpoczął swą galaktyczną podróż. Bardzo fajnie, jak szybko. Ja może jeszcze przeczytam kawałeczek, dobrze? W czasie przemierzania podniebnych przestworzy zobaczył wiele miast i domów, w których mieszkańcy w ogóle nie dbali o energię i łatwo ją marnowali.
Prace przeróżne, twórczość i rymowana, i proza, i prace plastyczne, bardzo często bardzo interesujące pod względem formy. Ja cieszę się, że w naszej kapitule znaleźli się profesjonalni plastycy, znalazły się osoby, które potrafiły ocenić profesjonalizm tych prac. Ja mogłem powiedzieć, że każda z tych prac zachwycała i pomysłowością, i pracą, która została wykazana, a myślę, że nie do pogardzenia jest dodatkowy efekt, ten efekt edukacyjny.
Domy pozytywnej energii cieszą się dużą popularnością. W tym roku odbyła się już szósta edycja tej wspaniałej akcji. Dotychczas wyłoniono pięćdziesięciu ośmiu laureatów.
W tym roku bardzo duży udział dzieci, coraz więcej tych placówek bierze udział. Ten rok to trzydzieści dwa domy dziecka i placówki opiekuńczo-wychowawcze. Bardzo wysoki merytoryczny poziom prac, bardzo tu, trudne zadanie przed kapitułą, która dokonywała wyboru. Wałbrzyski finał to finał obejmujący swoim obszarem teren Dolnego Śląska. Mam nadzieję, że nasi laureaci w finale również potwierdzą wysoki poziom prac. Tego im serdecznie życzę.
Gratulujemy serdecznie.
Nagroda będzie przeznaczona, na pewno pojedziemy wszyscy razem na wspólną wycieczkę, a pozostałe pieniążki na remont naszego domu, bo zawsze coś tam brakuje, a można te pieniążki na to wykorzystać, w związku z tym upiększymy nasz dom.
Fundowany jest również program stypendialny dla dzieci z domów dziecka. W ciągu sześciu lat wzięło w nim udział czterdziestu pięciu wychowanków. Domy pozytywnej energii stwarzają dużo możliwości dla dzieci z domu dziecka. Szansa wykazania się w różnego rodzaju konkursach, a także wygranie wspaniałych nagród i stypendium wpływa bardzo pozytywnie na ich rozwój i dalsze życie.